Idziemy, idziemy.
Trzymaj za szyję,
Helenka, odwróć się troszkę w tą stronę. Musiałabyś tak
Poważny król.
I śpiewamy pięknie.
Cicha noc, święta noc, pokój niech ludziom wszem, a usługa nasza święta, czuwa sama
Teraz Ałżuka.
Zapraszamy wszystkich gości do zabawy i radości, bo oto dobra jest nowina. Maryja urodziła syna. Bądźmy szczęśliwi, weseli, teraz wszystko się odmieni. Będzie miło, dobro na świecie, bo Boże na świat przyszło dziecię.
Głośno.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna Czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Jaka gwiazda?
Jaka gwiazda świeci na niebie, cóż nie pora pójść przed siebie.
Nie przed siebie.
Nie przed siebie, mój pasterzu, tylko do Betlejem zmierzaj, bo to dobra jest nowina, Maryja urodziła syna.
Nóżki.
Przymierzeli do Betlejem pasterze, grają sobie dzieciąteczku na lirze.
I klaszczemy.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Głośno.
Dzień
Chodź.
Chodźmy, chodźmy prędzej, prędzej, przywitać dzieciątko w stajence.
Przecież nic nie mamy.
Przecież nic nie mamy, jak go powitamy?
Mamy.
Mamy serca gorące i dusze płonące.
Był pastuszek
Nosy na grał, pasał w górach owce i w sałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo
Czas
Tam gdzie stajenka razem z Mikołajkiem przyjdzie świąteczko i na sianku śpi.
Jasełko. Jasełko. Świat.
Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij pastuszku, jasny niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Damy miłość. Damy miłość.
Damy miłość i podziękujemy, że zjawił się dzisiaj na ziemi.
Że zjawił się dzisiaj na ziemi. Ewa. On nas miłością
On nas miłością
i dobrem obdarzył
i dobrem obdarzył i wiele cudów na świecie się zdarzy.
i wiele cudów. Nie
Nie płacz, nie płacz, Jezu, nie będziesz już sam.
Stajenka Maryja przedstawi dla Maryi,
Ja ci do żłóbeczka swego misia dam. Nie płacz, nie płacz, Jezu, nie będziesz malutki,
płacz, mój malutki, mój misio
odpędzi wszystkie twoje smutki.
Mój misio
Ci szepnie do małego uszka, że cię pokochały dziecięce serduszka.
Nie płacz,
Nie płacz, Jezu, nie będziesz już sam. Ja ci do żłóbeczka swego misia dam.
Chodź, chodź.
Chodźmy, chodźmy, prędzej, prędzej, księżniczek dzieciątko przejęcie.
Pięknie.
Maleńki Jezus w stajence śpi. Cicho, cichutko, coś mu się śni. Podajmy ręce, pochylmy czoło, zatańczmy w koło, będzie wesoło.
Wracamy się. Głośno, dziewczynki.
Podajmy ręce, pochylmy czoło, zatańczmy w koło, będzie wesoło.
Nie było miejsca w żadnej gospodzie. Narodziło się dzieciątko w zimnie i chłodzie. Maryjo też go utuliła i w żłobie na sianku ułożyła.
Juli.
Juli, Luli, moje kochanie, masz tu miękkie posłanie.
Popatrzcie razem.
O, popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie.
Śpiewamy. I trzej królowie, i trzej. Śpiewamy.
Uj.
I dary Panu, i dary Panu.
Zdjąć tą koronę i tyle.
No tak.
No.
Śpiewamy.
Za duże.
Śpiewają.
Baba naklej. Nie, żartuję. No bo na to
Głowy.
Witaj Jezu, maletku,
Malutki. Co leżysz w żłobie?
Ale on się nie przejął, że mu
Dziewczyny.
malutki, co
Co leżysz w żłobie?
On się jeszcze ucieszył, że
leży w żłobie, złoto daje tobie.
Złoto. Postaw ładnie, postaw. Gosia, pomóż mi. Aleksy, witaj Zbawco.
Witaj,
Zbawco.
witaj,
Oczekiwany.
Witaj za oczekiwanie upragniony i wyniósł miłość ja podzielę wspaniałe serce.
Witaj, Dzieciątko Boże.
Witaj, Dzieciątko Boże, kłaniam się w Tobie, daję Ci kadzidło pod klucz.
Pięknie.
Dziękujemy wam, mili królowie, aniołowie i skromni pastuszkowie.
I
Boży Syn darze, drogę miłości wam wskaże.
Super.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitamy Panienkę i Matkę Jego, powitajmy Matkę Jego i Maryję, Matkę Jego.
Śpiewamy ładnie. I kłaniamy się. Brawa, brawa!